O, jakie mokre liście.
Aha.
Deszcz chyba padał.
A mnie jest smutno w deszcz.
Czemu?
Bo ja wiem. Smutno i tyle.
A jakby teraz padał, to też?
Nie?
Nie?
Przecie jesteś.
To znaczy, że jak ja... Jak ty ze mną... Bronka, ale ty jesteś fajna.
Poważnie?
No.
To znaczy jaka?
No, że aż mnie w dołku ściska, jak sobie o tobie pomyślę.
Że jak co sobie pomyślisz?
No tak w ogóle.
Co?
No, że na ten przykład... Tak więcej ogólnie. A ty?
Przecie wiesz.
A właśnie, że nie wiem. No.
Co?
Gadaj.
Nie powiem.
A czego nie powiesz?
No, że... <laughs>
No. Że... Że no. Że tak samo jak ja?
Tak.
No to pocałuj mnie.
Nie no, co ty. Je- jeszcze kto zobaczy.
Przecież tu nikogo nie ma. A choćby nawet... To co, nie wolno?